Witajcie, ponieważ kilku z Was prosiło mnie o nagranie poradnika, jak zbudować mob grinder, który znajduje się na mojej wyspie, dlatego dzisiaj Wam to zaprezentuję. Będziemy potrzebować tutaj kilku przedmiotów, które raczej nie jest trudno zdobyć na początku edycji, raczej no mogą być troszeczkę jakieś tam problemy, aczkolwiek to nie jest tylko na Skyblocka, ponieważ można również sobie zbudować ten mob grinder na przykład na swoim świecie survival. Jest to bardzo wydajna expiarka, bo po prostu typowo pod itemy sobie zbudować to, żeby sobie zdobywać. Można sobie na przykład lejki pod tym zbudować i jest naprawdę fajne i wydajne. Budujemy sobie pierw tutaj taką platformę 3x3 na dole. Ja nagrywam dźwięk po tym, jak już nagrałem ten poradnik, żeby sobie to po prostu tylko skleić i będę po prostu komentował to, co robię i to, co jest najważniejsze w tym filmiku. Tak więc pierw sobie tutaj budujemy dół expiarki. Akurat to będzie typowo pod expiarkę. Mam tutaj 3 kratki na 3, kładziemy sobie włazy. Można sobie je zamykać, to już jak to tam chce, jak to chce sobie expić. Ja sobie tutaj zostawiam to otwarte. I teraz mamy tak. Mamy takie 3 na 3 kratki, to mogę sobie tutaj zniszczyć. Dobra. Teraz kolejna rzecz. Liczymy sobie 21 kratek. Policzę tutaj, żebyście wszystko widzieli i żebyście budowali dokładnie tak, jak ja to buduję. Dodam sobie tutaj jeszcze półpłytki, to jest ważne. I teraz tak, pełne bloki teraz będziemy sobie liczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mamy 20 kratek. Polega to na tym, że potworek, który sobie tutaj będzie spadał, będzie miał po prostu tam pół serduszka, czy jakoś jedno serduszko, więc będzie na hita, czy to z drewnianego miecza, czy z diamentowego, więc tak jest najlepiej zbudować to, żeby to tak było na takiej wysokości, dlatego też jest tutaj ta półpłytka, żeby minionek miał, no tak zazwyczaj no to jest pół serduszka, no chyba że nam się zrespi wiedźma, no to wiadomo, wtedy będzie troszeczkę miała więcej. Teraz musimy sobie tutaj to obudować do końca. Ja to troszeczkę przyspieszę. Dobra, jak już mamy wybudowaną tutaj do góry ścianę, gdzie będą spadać moby, wygląda to tak. Tutaj będziemy bić mobki. Lecimy sobie teraz do góry i musimy na 8 kratek to przedłużyć. Jedną kratkę już tak jakby mamy, bo tu będzie się wylewała woda. Jedną kratkę mamy i teraz tak, 2, 3, 4, a czekajcie, ja jeszcze tylko to zniszczyłem, żeby był ten sam blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Musi to być na 8, z tego względu, że na tyle się wylewa woda i po prostu nie chcemy, żeby nam się ta woda troszeczkę tak jakby zbagowała. Więc kładziemy to tutaj na 8 krateczek. <clears throat> I teraz jak już mamy wszędzie na 8 kratek, musimy sobie teraz zbudować tutaj takie coś, tak jakby ranty, można to tak nazwać, boki, które w środku potem będziemy musieli obudować. Ja tu buduję akurat tak, żeby jak tu moby będą spadać, to żeby woda po prostu je spychała wszystkie na sam dół tam, gdzie wcześniej budowaliśmy pod ekspienie. Tak więc to tutaj zabudowujemy. I teraz tu trzeba te kwadraty pełne zabudować. O, proszę bardzo. Mamy to obudowane. Teraz trzeba zbudować ścianę wokół, żeby po prostu nam ta woda gdzieś tam na boki nie uciekała. Tak. Trzeba to tak obudować. I ja to zbudowałem chyba na 9 kratek w górę, zaraz obliczymy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na 9 kratek w górę. I to trzeba całe obudować, bo tak mniej więcej będziemy też rozlewać wodę, więc to jest bardzo ważne. I teraz tak, mamy w górę wybudowane, boki wszystkie mamy zrobione i teraz powtarzajcie za mną. 3, 4, 5, 6, 7, 8, nie, na 7. Na 7 w bok i na 7 w drugi bok. Kładziemy. Robimy coś takiego. Możecie sobie też co chwilę, nie wiem, pauzować to po prostu i powtarzać dokładnie blok z blokiem, jak ja to robię, ale to jest na 7 w górę i na 7 w bok leci, więc jest to łatwe do zbudowania. Ważne jest, żeby tutaj obudować w środku, ponieważ żeby nam się moby tutaj nie respiły, jak tam będzie ciemno. Zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi, bo w drugim taki troszeczkę błąd zrobiłem, ale to obudowałem. Kładziemy sobie to w taki sposób, myk. I teraz jak wlejemy tutaj wodę, to woda będzie pchała naszego moba do dziury, tak idealnie jest wyliczone. O, patrzcie, widzicie, jest idealnie, że mobek będzie sobie tutaj wpadał. Na razie to tutaj zabudowałem, żeby nam ta woda nie przeszkadzała. I tak trzeba od każdej strony zbudować. Teraz jeszcze zbuduję drugi, żeby wam pokazać jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 w tą. I 7 lecimy na boki, na każdy bok. A tutaj po prostu sobie łączymy te boki w taki sposób. I teraz patrzcie, ja tutaj w środku bym tego nie obudował. Jeśli byście tego nie obudowali, to w środku by tutaj jakby było ciemno, mógłby mob się respić, dlatego ważne, żebyście to tutaj sobie w środku obudowali całe. Nawet tą jedną krateczkę, bo tam nie wiem, może się nawet pająk zrespić czy coś, no cokolwiek, co potem po prostu naszą wydajność naszej expiarki może spowolnić. Dlatego to jest ważne, żeby to zrobić. Myk, myk, obudowujemy. I dla testu, żeby mieć pewność, czy na pewno wszystko dobrze zbudowaliśmy, wylewamy sobie wodę. No i działa, także ja tu każdą stronę tak zbuduję, żeby były 4 takie. Dobra, mamy wszystkie 4 wybudowane. I teraz tak, wylewamy sobie wodę po każdej stronie.
Myk, myk. I teraz wylewamy sobie, tak jak ja wylejcie wodę, żeby wam się jakoś tutaj nie zbagowała. Idziemy sobie pod ściankę, tutaj i w te ranty tutaj zalewamy wodą, dzięki czemu nasza woda będzie po prostu, no tak jakby symetryczna, będzie tak fajnie wpadała. Jak mob sobie tutaj spadnie, to będzie idealnie zawsze wypychany do tej dziury. I teraz widzicie, każda strona idealnie leci w tą tutaj dziurę. I myk, i mob sobie będzie na dół spadał i będzie miał pół serduszka. Teraz tak, budujemy sobie pierwszy jakby poziom naszego mob grindera, gdzie będą się respić nasze moby. I teraz zobaczcie, trzy kratki tak jakby musimy mieć odstępu. Widzicie, trzy kratki. Trzy kratki odstępu. To sobie już możemy zniszczyć. Na tej czwartej kładziemy jeszcze blok. I na tym bloku tutaj będzie dozownik, który będzie odpalał wodę. Który będzie ją odpalał i zabierał. Kładziemy sobie łącznie na 8 kratek na boki, licząc tą środkową. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, żeby było dwie kratki odstępu pomiędzy ścianami, co zaraz zobaczycie. O, myk. Widzicie, mamy tutaj dwie kratki odstępu od tej ściany głównej, więc jeśli budowaliście wszystko tak jak ja, będziecie mieli tak samo. Dwie krateczki odstępu, myk, dwie krateczki odstępu i myk, dwie krateczki odstępu. Musicie to tak mieć dokładnie tak samo, żeby woda się idealnie wylewała. I teraz musimy to budować w taki sposób, że jak woda się będzie wylewała, to nie będzie spadała na dół, tylko będzie idealnie się kończyła na tych rogach. Myk, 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 myk. Od razu ktoś się może zapytać, po co robię taki poradnik, jest już tego w internecie mnóstwo. No to powiem wam tak, że jest dużo takich poradników podobnych właśnie do tego, jak to zbudować. Aczkolwiek no ja buduję to dla swoich widzów i dla może jakichś nowych, jeśli ktoś chce tutaj pobudować może tak jak ja. O, zobaczcie, tutaj kładziemy na środku dozownik i tu jak woda się będzie wylewała, to widzicie, idealnie na kantach się kończy, przez to nie spada jakoś woda w dół, a moby będą sobie spadać tam na dół. Będą sobie na przykład taki szkielet, zobaczcie, tutaj jest taki teścik, spada sobie, spada i wpada potem tutaj na koniec. Na razie sobie tą wodę zabierzemy. No i co? No i dlatego ten jest poradnik. Macie tego dużo w necie, no ale że mnie kilka osób o to prosiło, no to wam to nagram. Tu dwie kratki odstępu sobie robimy i kładziemy kolejny dozownik. A tutaj kładziemy obserwator w dół skierowany. Pyk. Dobra, jest dół. Obserwator jest tutaj bardzo ważny, ponieważ on będzie nam odpalał nasze dozowniki wszystkie.
Dzięki czemu no, maszyna będzie działała, nie? Teraz 7 kratek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bo na środku jest ten dozownik i kładziemy na 7 kratek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, żeby on się idealnie kończył z tym piętrem niżej, który już wcześniej macie wybudowany. No i to obudowujemy sobie w taki sposób też, tak samo. I powiem tak, jak tak mniej więcej sobie sprawdzałem po różnych poradnikach na YouTube, jak oni to budowali, to jedni mówią 9 pięter, jedni, nie wiem, 12. Ja sobie tutaj zbuduję z 10, bo to dużej różnicy nie ma pomiędzy 9 a 12, bo to jest mniej więcej takie same pole respienia mobów. I tak jest pewien limit, no, załóżmy mobów, czy to na serwerze, czy na singlu, ilość na czanku. Więc to jest, tam nie ma jakiejś dużej różnicy pomiędzy 9 a 12 takimi poziomami. Dlatego ja sobie tutaj na przykład 10 zbudowałem, też możecie na 10, na serwerze mam akurat chyba na 9 zbudowane, a i tak jest bardzo wydajna ta expiarka, więc raczej wystarczy tyle poziomów. Tak więc tutaj sobie budowałem już kolejny poziom, trzeci. I teraz zbuduję tak te z 10 poziomów w górę, z takimi odstępami, że dwie kratki odstępu, a na trzeciej kładziemy dozownik, tak jak to wcześniej widzieliście. Dobra, i mam teraz tu zbudowane takie poziomy. Dlaczego dwie kratki odstępu? Żeby nam się tu endermany nie respiły, bo woda ich nie spycha, one sobie znikają i się będą nam gdzieś na wyspie pojawiać. Dlatego są dwie kratki odstępu, a na trzeciej dozownik. I teraz tak, tutaj sobie zbuduję taki prowizoryczny zegar, tylko musicie ten dozownik, ja go potem usunę, będziecie musieli sobie go usunąć od razu. I tam postawić obserwator skierowany w dół, co zaraz zobaczycie, bo ja tutaj taki mały błędzik popełniłem, ale już nie chciałem wam tego ucinać. Kładziemy sobie przekaźniki. Ogólnie jest wiele możliwości zegarków. Są na jakieś leje, na tłoki, takie zegarki, no wiecie, no jest mnóstwo tych zegarków. Ja tutaj zbudowałem jakiś najprostszy z przekaźników. Klikam sobie raz na te przekaźniki, na każdy po raz. I ten zegar działa, to jest taki jeden z najbardziej takich podstawowych, który tutaj fajnie działa. Możecie sobie zbudować inny, jeśli macie jakiś swój nawet zegarek fajny, no to możecie sobie zbudować. Działa to w taki sposób i zobaczcie, teraz mi tutaj nie działa. Ja tu zaraz zaobserwowałem, że po prostu musiałem poprawić dozownik, który źle tam zbudowałem po prostu. Tak więc tak. Co ja tu chciałem... Aha, dobra, tak. I teraz tak. Tu już szukałem dozownika, tu ten zniszczyłem dozownik. Ten niżej na chwilę też zniszczyłem, żeby tu wejść po prostu. Bo jak zbudujecie to, zobaczcie, w górę, to to nie będzie dobrze działało. Musi być ten dozownik skierowany w dół. Dlatego ten musiałem też zniszczyć. A zobaczycie. Myk, dobra. I w dół jestem skierowany. Kładę jeden dozownik, drugi i teraz będzie już wszystko działało. Wystarczy teraz tutaj przekaźnik zbudować, znaczy postawić.
Wyłączyć zaraz zegar. I uzupełnić wszystkie te dozowniki wodą. Wcześniej tego nie polecam wam uzupełniać, ponieważ może wam się tam zbagować troszeczkę woda. A tak to teraz zobaczcie, jak już uzupełniliście wszystkie dozowniki, te co były na dole wodą. Działa teraz wszędzie woda, się wlewa. I tak dźwignię jak klikacie, klikacie ją szybko raz i drugi raz szybciutko, żeby po prostu na jeden przekaźnik tylko działała ta jakby moc tego prądu, czy jakby to nazwać tutaj w Minecrafcie. Bo tak jak widzicie, leci tylko jeden, dzięki czemu to w miarę szybko się włącza i wyłącza. Teraz musimy obudować sobie tak jakby dach, żeby nie respiły nam się tutaj moby. Oraz żeby było ciemno w tych bocznych, jakby tych naszych dolniejszych poziomach tego mob grindera. I teraz tak, z tego co ja kojarzę, to było tutaj na 15 kratek. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, ja tylko zejdę na dół. To było chyba na 15. Liczymy sobie od tego bloku. 1, 2, 3, 4. Czekajcie jeszcze raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tu jest. Jest 7 i teraz 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tak. 15, dobrze mówię. Czyli jak tu już mieliśmy 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tutaj było, to tutaj 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, no tak, czyli na 8 trzeba je po prostu przedłużyć względem tych tutaj niżej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jest tutaj. I wtedy tylko 8 dodawałem, tak, czyli 8 tu trzeba na te boki, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak, 8. Dobra, i wtedy, i ogólnie w niektórych poradnikach mówią tutaj, żeby zbudować ten sufit na 15, niektórzy mówią, że na 18, że wtedy jest większy jakiś taki cień. No wiecie co, no możecie zbudować na więcej. Ja tutaj zbudowałem na 15 i to działało, więc nie ma jakiegoś problemu, aczkolwiek no różnie to też mechanika tutaj działa na serwerach, zależy też od wersji Minecrafta. Możecie zbudować na 18, żeby mieć po prostu na przykład tą pewność, czy na 16, że to na pewno będzie działać. Aczkolwiek no ja tutaj na singlu zbudowałem sobie na 15 i również mi dobrze działało, na każdym piętrze się pojawiały te moby. Musimy sobie to obudować tak jak były podobnie do tych wcześniejszych pięter, że tak jakby taką gwiazdkę robimy. Obudowujemy sobie to w taki sposób. I tak musimy sobie obudować każdą stronę z tych czterech. To jest tylko jedna obudowana. Budujemy sobie tutaj jeszcze drugą. Mniej więcej to w taki sposób budowałem.
Myk, myk. Dobra, i to trzeba tutaj w środku uzupełnić, plus jeszcze te dwie wnęki takie tutaj porobić. Także ja to wam tutaj trochę przewinę. Dobra, i teraz mamy już całą górę skończoną. Jak widzicie, jest tutaj ciemno. W niektórych miejscach pokazuje, że jest niby jasno, ale to przez te shaderki, które mam odpalone. Bo tak naprawdę to tutaj jest obudowane, tylko te shaderki tak troszeczkę źle pokazują. I zobaczcie, teraz moby nam tutaj spadają i wszystkie są na hita. Wezmę sobie jeszcze tutaj oświetlę pochodnią, żeby było coś tutaj widać. Myk. I teraz wam pokażę mniej więcej, jak szybko się tutaj expi 30 poziom, bez żadnych jakichś tam przyspieszeń. Dobra, mamy drewniane mieczyki, żebyście mieli pewność, że te moby spadają na hita. I patrzcie, jak tutaj szybciutko exp leci, no po prostu bajka, nie? Dużo też tych itemków, jak jeszcze polecam wam na przykład, jak gracie na serwerze i chcecie, nie wiem, na samym początku edycji sobie na tym fajnie zarabiać, to można sobie na przykład zenchantować mieczyk pod grabież trójkę, albo jak macie na przykład książeczkę z NPC-ta, no i ten drop leci jeszcze większy i naprawdę no jest super, nie? 30 level, no nie wiem, jak ja tak patrzałem, to mniej więcej minutę, półtora się expi 30 poziom, więc no moim zdaniem to nie jest jakoś długo, a można nawet szybciej, jeśli na przykład coś robiliście sobie na wyspie, czy na singlu sobie coś tam budowaliście, dużo mobów wam pospadało i idziecie je tylko sobie podobijać. Ważnym jedynym punktem jest jeszcze takim, że jeśli budujecie sobie to na singlu, to ważne jest, żeby sobie to budować w jakimś miejscu, na przykład gdzieś na oceanie, gdzie jest jak najmniej jaskiń, a jeśli macie gdzieś jaskinię, to jak najwięcej tego poświetlać, żeby nigdzie indziej się moby nie respiły, tylko w tym grinderze. No i wtedy on jest wtedy o wiele wydajniejszy. A na Skyblocku, jeśli macie tylko wyspę, no to najlepiej oświetlić sobie wyspę, żeby wam się gdzieś tam w dzień nie respiły te moby na wyspie, tylko w samym mob grinderze, wtedy on jest najbardziej wydajny i efektywny. No i jak widzicie, drewnianym mieczykiem sobie tutaj można na hita zbijać te moby, więc nie ma żadnego problemu z nimi. Więc level leci bardzo fajnie i przyjemnie, szybciutko, fajnie się na tym expi. Jak chcecie, bloki też sobie możecie budować, to już jest kwestia estetyczna. Ja sobie tutaj budowałem coś z takich bloków, żebyście po prostu w miarę widzieli, ile jest kratek od drugiego bloku. No i tak to wygląda. Teraz wam jeszcze zaprezentuję drop. Mimo że tutaj wszystkiego nie zebrałem, bo mówię, możecie sobie też tutaj pod tym podstawić leje, żeby wam to wszystko po prostu zbierało do skrzynek, a możecie też nawet sortownik, żeby wam też sortowało te wszystkie przedmioty i itemy. Nie wiem, na przykład na podstrzały osobne skrzynie, pod proch osobne skrzynie, no i dzięki temu możecie sobie tak kolekcjonować wszystkie przedmioty i mieć je sortowane po prostu, nie?
Dobra, mamy już zaraz 30 poziom. Myk. Dobra, jest 30 poziom i teraz pokażę wam, jak się prezentuje drop. Tak się prezentuje. Dużo nawet tych itemków. Także ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli pomogłem ci tutaj w budowie Mob Grindera, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję. Miłego dnia i do zobaczenia. Hejka, na razie.